Znajdujemy się obecnie 135 metrów pod ziemią w uzdrowisku Kopalnia Soli Wieliczka, gdzie właśnie odbywa się program Zdrowa Sobota. Zimą jesteśmy narażeni na działanie smogu. Wiosną i latem wiele osób cierpi z powodu schorzeń alergicznych, z powodu pylenia roślin. A uzdrowisko Kopalnia Soli Wieliczka jest właśnie takim miejscem, które jest wolne od tego typu zanieczyszczeń za sprawą specyficznego mikroklimatu.
W obrębie naszego uzdrowiska dysponujemy trzema głównymi komorami. Pierwsza z nich to jest komora Smog, w której się aktualnie znajdujemy. Jest to komora przeznaczona stricte do ćwiczeń fizycznych o charakterze aerobowym. To znaczy, to są ćwiczenia grupowe, różne formy zajęć fitness, form tanecznych czy innych wymagających większej przestrzeni. Druga komora jest to tężnia. Komora, którą można by porównać do jeziorka z wodospadami, które produkują aerozol solny, który można normalnie wdychać. Według mnie nie ma lepszej odnowy biologicznej niż móc podychać, poćwiczyć właśnie w atmosferze tężni. Trzecia komora ćwiczebna jest to komora Stajnia Gór Wschodnich. I rzeczywiście to była kiedyś stajnia, my ją zaadaptowaliśmy na komorę sypialno-ćwiczeniową. Zajęcia dla dzieci mają dwojaki typ. Są to zajęcia albo oddechowe, albo zwyczajne dla rozrywki. Dzieciaki potrzebują się wybiegać, wytańczyć, mam tam sporo sprzętu.
Udałam się tutaj ze względu na dzieci, ponieważ często chorują, więc chciałam, żeby zaczerpnęły tego powietrza.
Mieliśmy spore problemy zdrowotne z naszymi dziećmi i też sami się zarażaliśmy od nich.
Najpierw miałem 50% nieobecności, a potem jak pojechaliśmy do kopalni, to potem 5 dni nieobecności było.
Występują pewne różnice w składzie chemicznym powietrza względem powierzchni. Istotna jest naturalna jonizacja i stabilność temperatury.
Pobyt tutaj jest tak naprawdę dla każdej osoby od czwartego roku życia. Tak naprawdę górnej granicy nie ma. Jak ktoś się dobrze czuje, czuje się na siłach, chce spędzić miło czas, aktywnie spędzić sobotę, zapraszamy do nas, bo to możemy normalnie u nas zrobić. Nie ma znaczenia, czy ktoś jest leworęczny, czy praworęczny, czy jest chłopcem, czy dziewczynką. Ćwiczymy ze wszystkimi i dbamy o to, żeby atmosfera tutaj była miła, żeby do nas wracać.
Jestem z Krakowa. Jak wiadomo, powietrze różne tu bywa. Jest dość duży ruch w Krakowie, w związku z czym przyjeżdżamy tutaj z całą rodziną. Jestem z mężem, z dwójką dzieci. Maluchy mają Świetne miejsce do zabawy.
Bardzo jest tutaj fajnie. Podoba mi się to, że można lizać ściany, ponieważ są całe z soli.
Zdrowa sobota to tak naprawdę pomysł, żeby aktywnie spędzić czas. Żeby wyrwać się z marazmu dnia codziennego, zjechać pod ziemię, gdzie nie ma telefonów komórkowych, gdzie nic nas nie boli, nikt nas nie będzie niczym męczył. Odcinamy się do tego i aktywnie spędzamy czas. Czerpiemy z endorfin, przyjemności, wyjeżdżamy jakby, nie wiem, po dobrym teatrze, odnowieni. I to jest właśnie zdrowa sobota. To odnowienie po ciężkim tygodniu.